Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Sylwester, a to jest taki mały odcinek z dropienia. Tutaj nagrywałem już trochę wcześniej, ale nagranie się zepsuło. Udało nam się wydropić KD potwora plus 4 i kamyk duchowy. Jak będzie dalej, zobaczymy. Tutaj to będzie taki krótki materiał z dropieniem i wymienię tutaj kilka kwestii, które postaram się jak najszybciej dodać na swoim kanale. Tak ogólnie nie wiem, czy od zawsze było. O, tutaj to nie działa. Ale jak zasłonicie się drzewem albo jakimś obiektem, o, widać, dokładnie tutaj robi nam się taki kwadrat, który ujawnia postać. Tutaj bez konia będzie to nawet lepiej widać. Nie wiem, czy to było od zawsze wprowadzone, ale takie dziwne ulepszenie jak dla mnie. Tutaj purpura przy 125 inta daje mi 804 wartości. Jest to tak naprawdę o wiele więcej niż daje aura czy ostrze przy tej ilości bonusu, czyli inta, ale jednak mamy o wiele mniejszy DMG, bo jastrzębie ogólnie dzidy są jak, dokładnie jeśli pamiętam, jak sztylety, więc różnica w DMG jednak ciągle jakaś tam jest, bo trudno jednak porównać sobie szpony do takiego riba, czy riba może już tak, ale na przykład do takiego truciaka, który ma o wiele więcej wartości w sobie. Tutaj posiadam szarfę 16% z krukiem plus 4. Dość długo się bawiłem z ulepszaniem go, no ale niejako tak się udało. Tutaj wcześniej bijąc metka wyrzuciłem sobie konar, żeby dropnął mi następny, ale oczywiście zapomniałem go podnieść, bo po co. No ale niestety tak bywa. Tutaj przy najbliższej okazji chciałbym jedną z tych bransolet wbić na plus 9. Jak nam to się uda, to je wybonujemy. Mam tam kilka dodań z eventu. Gorzej będzie z piątymi bonami, może uda nam się je kupić. No i tak naprawdę jednym z głównych zajęć obecnie jest nabijanie dni temu petowi. To jest taki nasz mały darek, Razrador. Ma on 3 skille oraz jest na 13 dni. Niestety ma przyrosty co 5 poziomów, ale tylko wartości 0,3. Dwa przeskoki chyba były o 0,2. Więc musimy poczekać tak 100 dni, jak nie więcej. I później go rozwiniemy dalej, żeby jednak dawał jakieś konkrety, bo te 3%, być może 6 na 80 czy tam 60 to jest stanowczo za mało. Ogólnie tym wilczkiem expiłem całkowicie sam od pierwszego poziomu. Jak dobrze pamiętam, na darkowych światach są screeny nawet z wbijania levela. Praktycznie od 50 poziomu siedziałem w V2 i tam dobiłem 70 poziom. Chyba tam 0,5% misjami podgoniłem, miałem chyba 69 i 3 kulki, już tak mi się nie chciało, że sobie odpuściłem expienie tam. Ale o tyle dobrze, że przy 70 poziomie miałem już purpurę na G, coś takiego, czy nawet na M10 była już. Nie wiem, nie pamiętam teraz dokładnie, no ale wilczek, jak widać, się rozwija. Tutaj zbroję mu ulepszyliśmy. Jastrzębie, z tego co pamiętam, też sam robiłem. No a reszta jako tako sama się rozwijała. No, takie sytuacje lubię. Pełno driad i wraz z truciem zabierają ci praktycznie całkowicie HP. Ale dwa konarki mamy, jeden dropnął wcześniej, nawet nie wiem kiedy. Więc nie jest tak źle. Tutaj ogólnie w najbliższym czasie chciałbym dla was zrobić alchemię, bo wygląda ona u mnie dość tragicznie, tak naprawdę nie ma nic. A zależy mi na tym, by zrobić rubin z wartością oraz z defem. Być może uda nam się takiego zdobyć. Postaram się zebrać około 50 odłamków i odłamków, drakońców i wtedy zrobię taki odcinek z alchemią. I tak naprawdę po to między innymi jesteśmy w lesie, bo tu bynajmniej to takie moje osobiste odczucie, nawet przyjemnie te odłamki lecą, więc można sobie nadrobić, przełożyć na buffa i zbierać je, aż będzie odpowiednia ilość. I to będzie tak naprawdę już ostatni metek. To jest taki krótki odcinek, by wam pokazać, jak wygląda zarabianie u mnie. Tutaj zbyt długo to nie trwało, ale mam już na przykład KD potwora i kamyk duchowy, więc zawsze coś. No i oczywiście alchemia tutaj. Powoli, bo powoli, ale robi się ona. I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie oraz mam nadzieję, że zostaniecie u mnie na dłużej. Cześć!